Cześć, z tej strony Marcin z O S K Ekstra Szkolenia. Zobaczcie, taka sytuacja. Stoję mega blisko za samochodem. Czy w takiej sytuacji mogę skręcić kołami w miejscu? Oto jest pytanie. No bo zobaczcie, żeby wyjechać, fajnie jakbym się tutaj zbliżył jeszcze do płotu. No więc patrzcie to. Skręcę sobie do oporu w prawo. Zobaczcie, jak tu ładnie to wszystko ładnie wychodzi. Zobaczcie tutaj. Ciach. Skręcę sobie ładnie w miejscu w drugą stronę. No i zobaczcie, jak ładnie wyjechałem, w nic nie uderzając. Piszcie śmiało w komentarzach, czy mogę skręcać kierownicą stojąc autem w miejscu. Pozdrawiam serdecznie, Marcin.